Kiedy ktoś rozpoczyna swoją naukę w kontekście sztuk walki, często na samym początku uczy się tego, jak upadać, żeby się nie połamać. To jest sztuka umiejętnego padania. Pady, wbrew pozorom, nie są bez znaczenia, ponieważ wszyscy zaliczamy też porażki, także w kontekście miłosnym. Walka o miłość to nie przelewki, zwłaszcza że krajobraz dzisiejszych związków i tego, jak to wszystko wygląda, to właściwie swoista ludzka dżungla. Dowiedzmy się zatem, w jaki sposób uleczyć złamane serce, mając nadzieję, że nie będzie okazji do tego, aby to praktykować, no ale jeśli jednak by tak się stało, co nie jest wykluczone, to lepiej taką wiedzę mieć, niż być jej pozbawionym. Witam serdecznie przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop z ocal siebie kropka p l. Omówię temat w dziesięciu krokach. Po pierwsze, warto zaniechać tego, co nadal psuje nasze serce. Otóż na przykład ludzie po zawodzie miłosnym zamiast odciąć się od byłego partnera czy partnerki, wciąż jeszcze scrollują media społecznościowe tego człowieka, zaglądają do dawnej korespondencji i jeszcze ją przeżuwają, zgłębiają, rozpatrują na wszelkie możliwe sposoby, pod każdym kątem, dzieląc włos na czworo i tak dalej. To oczywiście nie pomaga. Trudniej jest bowiem zyskać niezależność emocjonalną względem tego, co za nami, jeśli właściwie jedną nogą wciąż jesteśmy w tamtym kontekście, ponieważ zamiast odciąć się, wciąż nurkujemy w przeszłości. Nasza pamięć jest trochę jak portal, a kiedy przez niego przechodzimy, zanurzamy się we wspomnieniach, które mogą mieszać nam w głowie, dostarczać kolejne przesyłki w postaci wyjątkowo dolegliwego cierpienia. Może lepiej nie zamawiać takiego kuriera? Punkt drugi. Warto wykorzystać to, do czego skłaniają nas przykre emocje po zawodzie miłosnym. Smutek, rozgoryczenie i inne odczucia mają taką właściwość, że skłaniają nas do pewnej refleksji i zadumy. Ale tutaj mamy istotne zadanie do wykonania. Jak wspomniałem przed chwilą, nie chodzi o to, aby nurkować w przeszłości i to bez butli gazowej, powiedziałbym, a nawet bez płetw. Chodzi raczej o to, aby grawitować ku przyszłości i rozpatrywać, co moglibyśmy robić na przyszłość lepiej, w sposób bardziej konstruktywny, bardziej praktyczny. A zatem niech ta zaduma dotyczy tego, w jaki sposób ja mogę dokonać zmian i jakich zmian należy dokonać po to, aby w przyszłości układało mi się w sprawach miłosnych lepiej.
Punkt trzeci. Warto dążyć do tego, co koi nasze nerwy, stronić natomiast od tego, co miesza nam w głowie. Cóż, po zawodzie miłosnym bardzo często ludzie stosują przeciwskuteczne metody radzenia sobie z przytłaczającymi emocjami. No na przykład niektórzy sięgają po napoje procentowe albo nawet wysokoprocentowe, co nie jest dobrym pomysłem, bo tym bardziej człowiek ma mętlik w głowie. Nie jest też rozwiązaniem uciekanie w jakieś nałogi, na przykład w gry wideo, czy też i takie kompulsywne wręcz zaczytywanie się w kolejnych to poradnikach, przy czym może to się odbywać wręcz w takim tempie, że nie wykonuje się nawet zawartych w nich ćwiczeń. Czasami ludzie też bez reszty zostają pochłonięci przez rozmaite podcasty, no takie jak moje pewnie też, choć mam nadzieję, że to akurat nie zdarza się za często. I generalnie tak głęboko już psychoanalizują niemal każdą sekundę swojego życia, robiąc to praktycznie no, przez cały wolny czas, że właściwie no, nie mają okazji do tego, aby wreszcie pójść naprzód. Tak, zaczytywanie się w, w poradnikach samopomocowych, całe to zagadnienie związane z samorozwojem także może być nałogiem. No, więc dobrze jest znać w tym wszystkim umiar. No i raczej, jeżeli już poznamy pewne metody radzenia sobie, to praktykujmy je, zamiast dziesiąty czy trzydziesty raz czytać w zasadzie o tym samym, no i w ten sposób tracić czas, który mogłoby, dałoby się spożytkować praktycznie i pożytecznie dla nas. Lepiej jest popraktykować głęboką relaksację albo inne metody radzenia sobie ze stresem, ewentualnie pójść na spacer, zażywać ruchu, czy choć, choćby w jakiejś takiej łagodnej, bardzo delikatnej formie praktykować sport, jeżeli ktoś akurat na nic więcej sobie pozwolić nie może. Nie chodzi o to, aby się forsować, aby się nabawić jakiejś kontuzji, ale w zdrowym ciele zdrowy duch i pamiętajmy o tym, że zamiast na przykład siedzieć i kolejny raz przeglądać albumy zdjęć, yy, płakać nad tym wszystkim, załamywać ręce i w ogóle się załamywać, to lepiej wyjść, coś porobić, poruszać się. Ruch sprzyja zdrowiu, nie tylko ze względu na, na naszą kondycję, na to, że zażywamy świeżego powietrza, że jesteśmy na ekspozycji słońca, ale także to poczucie, że przemierzamy przestrzeń, jadąc na rowerze albo po prostu spacerując, czy uprawiając choćby slow jogging. To jest coś, co sprawia, że my mamy takie odczucie, że idziemy naprzód, że czas płynie i dzięki temu łatwiej nam zdystansować się względem tego, co za nami. No nie da się uciec przed tym wszystkim, ale to nie jest forma ucieczki. To jest forma podsycania w nas takiej gotowości do tego, aby zobaczyć, jaki będzie kolejny rozdział.
Po czwarte, warto wyjść z roli ofiary, przestać ciągle rozpamiętywać swoje krzywdy, wpatrywać się w swoje rany albo może wręcz je rozgrzebywać jeszcze na domiar złego i zacząć działać z pozycji siły. Tak jak ja bym miał coś więcej do zrobienia, coś nowego do wykonania, coś chciałbym sprawdzić, czego jeszcze dość dobrze nie przetestowałem. Krótko mówiąc, mamy dążyć do takiej postawy, która sprzyja konstruktywnym rozwiązaniom. Mamy skupiać się na rozwiązaniu, a nie na problemie, a nie na dolegliwościach, a nie na wspomnieniach wciąż i wciąż od nowa. Punkt piąty. Warto określić swoje deficyty. Być może niektóre z nich znacząco przyczyniły się do tego, że wpadliśmy w relację, która no nie miała przyszłości albo która była szkodliwa, a trwaliśmy w niej zbyt długo. No i w miarę możliwości nadrabiać zaległości oczywiście w ostatecznym rozrachunku. Dobrym przykładem może być kwestia poczucia własnej wartości. Jeżeli ta kwestia kuleje, to człowiek jest szczególnie narażony na wchodzenie w związki, które mogą go ranić. I to oczywiście nie musi być jedyny temat, pewnie tam jest trochę więcej tego. Mogę tutaj jeszcze te, jako przykład podać rozmaite przekonania na temat funkcjonowania w bliskim związku. Psycholodzy górnolotnie nazywają to stylem funkcjonowania w bliskiej relacji. No jeżeli określimy swoje deficyty, to będziemy konkretnie wiedzieli, co należy wziąć na warsztat i będziemy robili coś na rzecz własnej osoby, na rzecz tego, aby w przyszłości doświadczać satysfakcjonujących relacji, a to przecież bardzo budujące. Zarazem ta wiara, to przeświadczenie głębokie, graniczące wręcz z pewnością, że nasze działania mają znaczenie, wręcz głęboki sens, no sprzyja też temu, że będziemy z większą skutecznością stawać na nogi, no i nabierać gotowości do tego, aby wreszcie otworzyć się na nowy rozdział. Kolejną kwestią, kolejna kwestia to dać sobie czas na stanięcie na nogi, z powrotem wrócenie do równowagi. Jedni potrzebują miesiąca, inni trzech, a są tacy, co potrzebują jeszcze trochę więcej czasu. Starałbym się nie hibernować, nie zamykać w skorupie, bo jeżeli okopiemy się na jakichś bezpiecznych pozycjach i zamkniemy w jakiejś twierdzy, to ta twierdza stanie się wreszcie dla nas więzieniem. Nie będziemy się tam na dłuższą metę czuli zbyt dobrze, a jako zahibernowani to też będziemy patrzyli wreszcie na życie jak przez szybę, smakowali go jak przez folię, więc no nie jest to perspektywa do pozazdroszczenia. Natomiast trochę tego czasu rzeczywiście potrzeba, aby no, dojść do pewnej równowagi, do harmonii, odzyskać pewien spokój wewnętrzny. Ja tutaj podkreślam, że nie chodzi o to, aby to trwało w nieskończoność. Dobrze sobie nawet tak wstępnie jakoś tak mniej więcej, w dużym zaokrągleniu nakreślić, ile miałoby to wracanie do równowagi trwać.
Zakładając, że będziecie wykonywali te kroki, o których tutaj mowa, to prawdopodobnie ten, ten czas nie przekroczy pół roku, aczkolwiek może być różnie, może faktycznie niektórzy będą potrzebowali trochę więcej tego czasu, ale dobrze jest wiedzieć, ile go ma być. Bo jeżeli miałaby to być niekończąca się opowieść i że ja się nigdy nie podźwignę i narracja taka osobista snuta w ten sposób, że a już to co najlepsze to za mną, już nic dobrego mnie nie spotka, ja się do związków nie nadaję i tym podobne i tak dalej, no to oczywiście to niczemu by nie sprzyjało, ani dalszym dobrym relacjom, ani no szczęściu czy satysfakcji, czy harmonii wewnętrznej w bieżącej chwili. No, ostatecznie warto też odrobić lekcje i przepracować rozma- rozmaite zahamowania. Tutaj najczęściej do odrobienia są kwestie związane z zaufaniem. Ale co ciekawe, nie chodzi tylko o zaufanie do innych ludzi. Raczej powiedziałbym, że w pierwszej kolejności warto pomyśleć o tym, jak odbudować zaufanie do samego siebie. Bo jeśli ja nie mam wiary, że będę działał odpowiednio, będę funkcjonował jak należy, będę sobie radził, jeżeli ja sobie nie ufam, no to rzeczywiście jest to sytuacja wręcz fatalna. Bo siebie to ja mam do końca. Inni przychodzą, odchodzą, ludzie bywają trochę jak fale, przypływy, odpływy. Natomiast no, ja wciąż tu jestem. Dobrze byłoby mieć w sobie oparcie, móc na sobie polegać. No a do tego niezbędne jest zaufanie. Ono natomiast wzrasta nie tylko w takim stopniu, wiecie, subiektywnym zupełnie, że tam ktoś tak naiwnie zapatruje się na to, że ja sobie dam radę, co by się nie działo. Ja mówię o takim rozsądnym zaufaniu, które wynika z tego, że, że ja wiem, że są pewne sposoby radzenia sobie, dzięki którym podołam różnym wyzwaniom, jakie na mnie czekają w przyszłości w kontekście relacji. Jeśli chodzi o odrobienie lekcji, to na przykład bardzo często istotne jest to, aby nauczyć się asertywności, asertywnej komunikacji w zakresie wyrażania emocji, mówienia o swoich potrzebach, wyznaczania granic. No jeżeli taka lekcja pozostanie nieodrobiona, no to niestety trudno spodziewać się, że, że będziemy sobie ufali, a gdybyśmy sobie ufali, nie odrabiając tej lekcji, no to byłoby to raczej bardzo naiwne. A zatem niech to nasze zaufanie wynika z takich praktycznych umiejętności, które ja rozwijam i nabywam. Niech to będzie bardzo pragmatyczne, wtedy moglibyśmy mówić o tym, że jest to zaufanie mądre. No ale jeżeli byłoby to pociskanie sobie farmazonów, łudzenie się, pociskanie sobie kitów w stylu, że a, źle trafiłem w przeszłości, następnym razem trafię dobrze, to przypominalibyśmy raczej kogoś w rodzaju hazardzisty i to chyba takiego, który grywa najchętniej i najczęściej w ruletkę, ale ruletkę rosyjską.
Następna kwestia to przemyśleć swoje kryteria doboru partnera i odrobić tą lekcję solidnie. Rzeczywiście przemyśleć, czy moje dotychczasowe kryteria doboru były prawidłowe, czy moje priorytety w tym zakresie były mądre, czy może kierowałem się czymś, no czym może, może dałoby się kierować, ale na pewno nie w pierwszej kolejności, no. Trudno jest abstrahować od, od różnych naszych pragnień i oczekiwań, wyobrażeń o tym, ja, ja, jaki miałby być partner, czy jaka miałaby być partnerka. Ja nie twierdzę, że jest to zadaniem łatwym, ponieważ czasami trafia człowieka jakaś błyskawica, jest trzęsienie ziemi, hormonalny szał i człowiek wtedy miewa takie klapki na oczach. Natomiast no, gdzieś tam po drodze przecież też dobrze byłoby spytać swojego doradcę, którym jest rozum, o to, czy to jest na pewno ta osoba, której ja szukam. Czy ta osoba ma podobne do moich wartości? Czy ona też umie słuchać, czy tylko ja będę znowu tym słuchającym? Czy ona jest zdolna do angażowania się i po czym mogę to poznać u danej osoby? Czy raczej jest to kolejna historia z cyklu ja będę przeinwestowywać? Także dobrze jest się zastanowić nad kryteriami doboru partnera, w szczególności biorąc pod uwagę to, czy jeśli chodzi o wygląd, to nie jest to zbyt istotna kwestia, bo czasami no, ludzie rzeczywiście ze względu na wygląd wchodzą w związki jak, jak, jak w jakiś dym, no bo są tak zaślepieni urodą partnera czy partnerki, że łohoho, no ale potem nagle się budzą z ręką w nocniku, gdy okazuje się, że poza wyglądem to tam żadne inne kryteria nie są spełnione. Także warto to sobie mocno przemyśleć. Następna kwestia to zmniejszyć tempo i dbać o swoje bezpieczeństwo, co wynikać będzie stopniowo także z no, wzrastającego zaufania do samego siebie. Ale przede wszystkim ludzie, którzy mają jakieś za sobą takie trudne relacje, toksyczne znajomości, to nie twierdzę, że wszyscy, ale z całą pewnością przeważająca większość no, ma takie doświadczenie wchodzenia w relacje bardzo szybko, dość gwałtownie, znienacka. Ale po co takie galopujące tempo? A co to gdzieś się pali? Co nagle to po diable, powiedziałbym. Więc dbać o to, aby tempo nie było gwałtowne. Przecież spokojnie, jeżeli z tego, co tam się szykuje, ma wyniknąć wysokojakościowa relacja, miłość z prawdziwego zdarzenia, związek, który zaspokajałby nasze uzasadnione potrzeby, potrzeby psychologiczne bądź inne, no to przecież pas startowy spokojnie może być dłuższy. Patrzcie, jakie pasy startowe mają te e, rozmaite samoloty, które lecą na bardzo odległy dystans. No i co z tego, że pas startowy jest długi, ale dolatują do celu na ogół, tak? To, to jest kluczowe. To nie, nie chodzi o to, żeby startować jak super nowoczesne samoloty, te, które są zdolne do startowania pionowo, bo to przecież nie, nie jest wyścig zbrojeń, tu raczej chodzi o to, aby zagwarantować sobie, że nie będzie to decyzja pochopna, pośpieszna, może wręcz bezmyślna.
Żeby przyjrzeć się drugiej osobie, trochę lepiej ją poznać, a także dostrzec, jak ja czuję się w kontakcie z drugim człowiekiem, potrzeba czasu. Zwykle co najmniej kilku miesięcy. Więc jeżeli wskakiwalibyście w związek, nie badając, czy woda jest głęboka, to moglibyście skończyć tak, jak na tych banerach, które swego czasu pojawiały się w wielkich miastach, a było na nim takie hasło: płytka wyobraźnia to kalectwo. No więc uważajcie, uważajcie, jeżeli wasze serce ma być całe i zdrowe, no to może lepiej dajcie temu wszystkiemu dużo więcej czasu niż poprzednio. I wreszcie ostatni punkt, dziesiąty, to samoopieka, troska o siebie, dbanie o siebie pod każdym względem. Nasze szanse na wysokojakościowego partnera wzrastają, jeżeli sami prezentujemy sobą wysoki poziom. Mamy wysoki poziom, spełniamy wyśrubowane może dość standardy. Nie chodzi o to, żeby nagle starać się być człowiekiem perfekcyjnym, panią idealną albo panem super kimś, nie? Nie chodzi o to, bo to, to, to nie jest e, jakiś komiks, gdzie mamy biegać w pelerynce jako super bohater. No nie, bez przesady. Ale dbajmy o siebie, a samoopieka będzie też korzystnie wpływała na nasze mniemanie o sobie, nasze poczucie własnej wartości. Przede wszystkim jednak w kontekście relacji będzie zwiększała pulę kandydatów czy kandydatek, tych z odpowiedniego poziomu, którzy są nami zainteresowani. Gdybyśmy siebie zaniedbywali, swój wygląd, swoje standardy, swoje codzienne życie, swoje pasje, swoje hobby, no to znowu może zaczęlibyśmy zamiast szukać miłości, bo mamy na nią apetyt, zaczęli szukać miłości, bo mamy jej głód. No a wtedy, no to wręcz może popachnieć desperacją, trudno będzie zachować zdroworozsądkowe tempo, człowiek będzie się bardziej łudził niż rozsądnie oceniał pewne kwestie, w związku z tym, no nie, no to nie byłoby rozwiązanie. Dbajmy o siebie jak należy, także w kontekście tego, aby nie popłynąć przedwcześnie i nie wpakować się w coś, co nie nadaje się do niczego. Jeśli ktoś z Państwa chciałby natomiast dowiedzieć się więcej o takich kwestiach jak kryteria doboru partnera, kto byłby ze mną kompatybilny, jak wzmacniać swoje poczucie własnej wartości, jak być asertywnym, wyznaczać granice, w jaki sposób etycznie spowodować, że ludzie się nami zainteresują, ci ludzie, na których nam zależy, to to wszystko są tematy omówione w kursie Jak znaleźć miłość. Na stronie ocal siebie kropka p l więcej informacji na ten temat. Jest to szkolenie online w różnych wariantach, każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast jeśli ktoś chciałby znaleźć link bezpośrednio wiodący do informacji na ten temat, to znajduje się on w opisie tego filmu. Wzmianka jest też tam o kursie na temat budowania dobrej samooceny, pewności siebie, wysokiego poczucia własnej wartości i to szkolenie też warto rozważyć.
Jeśli natomiast ktoś potrzebuje więcej takiego wsparcia, może wręcz widzi, że przydałaby mu się psychoterapia, no to ja także jestem do dyspozycji jako psycholog online. No i informacje na ten temat także znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste.